Za 8 godzin polska strefa i polska odpowiedzialność.
My ponosimy pełną odpowiedzialność za wszystkie wydarzenia.
Szyici żegnają ajatollaha al-Hakima. W Katowicach górnicy w obronie pracy.
Na razie jeszcze pokojowo.
Fakty wieczorne, Justyna Pochanke, witam. A to szczególny wieczór w bazie Babilon, gdzie za niecałe 8 godzin Polska zacznie najtrudniejszą misję pokojową. Punkt 7 rano obejmiemy dowództwo w środkowo-południowym Iraku, do niedawna uznawanym za wyjątkowo bezpieczny, dziś pełnym szyitów krzyczących z żalu, wściekłości i z chęci zemsty na pogrzebie zamordowanego w zamachu ajatollaha Mohammada al-Hakima. Dziś w Nadżafie żegnano go jak męczennika, wznosząc jednocześnie antyamerykańskie okrzyki. Maciej Woroch.
Na ostatni odcinek drogi za trumną ajatollaha Mohameda Bakra al-Hakima kilkusettysięczny tłum muzułmanów z całego Iraku i z zagranicy wyruszył o świcie. W ogromnym upale kondukt żałobny przeszedł 15 kilometrów z Kufy do Nadżafu. Zrozpaczeni muzułmanie szli za trumną, w której złożono zegarek, pierścień i pióro ajatollaha, bo po zamachu nie udało się odnaleźć jego szczątków. Szyici nieśli ze sobą czerwone i zielone flagi, w islamie symbolizujące męczeństwo. Zgodnie z liczącą ponad 1300 lat tradycją bili się w piersi i po głowach, tak okazując swój żal i wściekłość. Jesteśmy tu, by złożyć kondolencje i pokazać nasz smutek po śmierci ajatollaha. Winne są Izrael, Ameryka i siły koalicji, które nie potrafią zapewnić bezpieczeństwa Irakijczykom. Strach, że do podobnej tragedii może dojść znów, paraliżuje Irakijczyków. W nocy w Kufie policja iracka znalazła dwa samochody z materiałami wybuchowymi. Na czas uroczystości w Nadżafie wprowadzono specjalne środki bezpieczeństwa. Co kilkanaście metrów ustawiono posterunki policji. Siły koalicji trzymały się z daleka. Do świętego dla szyitów miasta przyjechali dziś duchowni z całego kraju. W Nadżafie byli też przedstawiciele nowych irackich władz.
Delegation from the Governing Council.
Jesteśmy tu jako delegacja Rady Zarządzającej, przedstawiciele wszystkich Irakijczyków, by pożegnać ajatollaha Mohameda Bakra al-Hakima i wszyscy zgodnie potępiamy ten akt terroryzmu. Szczątki ajatollaha pochowano tuż obok meczetu pierwszego imama Aleko, niedaleko miejsca zamachu. Maciej Woroch, Fakty.
Zdaniem specjalistów Nadżaf to jedno z najniebezpieczniejszych w tej chwili miejsc w Iraku, w polskiej strefie, ale przez najbliższe tygodnie wciąż pod kontrolą Amerykanów. Za resztę środkowo-południowego Iraku od jutra będą odpowiadać Polacy. W faktach w tej chwili baza Babilon na kilka godzin przed uroczystym przejęciem dowództwa przez Polskę i nasz specjalny wysłannik Andrzej Morozowski. Witam cię, Andrzeju.
Dzień dobry.
Andrzeju, strach przed tym, co może nas spotkać, co nas czeka. Czy zauważyłeś u kogokolwiek takie uczucie?
Nie, nie zauważyłem strachu. Wśród wyższych oficerów panuje nawet coś w rodzaju euforii. Oni są najwyraźniej zachwyceni tym przejęciem polskiej strefy, bo liczą na to, że wszystko się powiedzie, a wtedy będą mogli w swojej karierze zapisać nowy, wspaniały rozdział kariery oficerskiej. Gorzej już jest z tymi nastrojami wśród młodszej kadry wojskowej. Tam często słyszę takie obawy wyrażane, że być może po przekazaniu już tej strefy Polakom, tej bazy Polakom, tu w bazie właśnie mogą się pogorszyć warunki życia, warunki bytowe.
Jutro ma być wielka wojskowa uroczystość z pompą. Czy jest obawa o to, czy wszystko pójdzie gładko? Powiedz, co ćwiczono, bo wiem, że są ćwiczenia i próby generalne.
Rzeczywiście tu za moimi plecami widać wejście do tego amfiteatru, w którym jutro się będą odbywać te wszystkie uroczystości. Różnego rodzaju ćwiczenia odbywają się tu tak naprawdę od kilku dni. Dzisiaj była taka wielka próba generalna, wprowadzanie pocztów sztandarowych, czytanie polskich nazwisk, ale nie tylko. O ile wiem, nie było tylko próby modlitwy, a będzie modlitwa również jutro i to będzie modlitwa po polsku, którą wygłosi biskup polowy Leszek Sławoj Głódź i będzie też modlitwa po angielsku, którą wygłosi kapelan amerykański.
Z bazy Babilon w Iraku Andrzej Morozowski, w studiu w Warszawie już za chwilę szef sztabu generał Czesław Piątas. A w faktach wieczornych jeszcze między innymi Katowice i 10 tysięcy górniczych rodzin w obronie pracy. Sprawa czteroletniego Michałka utopionego w Wiśle wraca na wokandę. Rektorzy wyższych uczelni w strachu przed fiskusem. A moim i Państwa gościem w faktach jest w tej chwili szef sztabu generał Czesław Piątas. Witam, panie generale.
Dobry wieczór.
Będzie pan trzymał kciuki?
Ja trzymam kciuki cały czas, od momentu, kiedy zaczęliśmy planowanie.
To muszą boleć, ale widzę, że zaciśnięte.
Ja myślę, że na razie nie było takiej potrzeby trzymać ich bardzo mocno, ale od
No, w czasie zamachu w Nadżafie myślę, że trzeba było złapać.
jutra jest moment, od którego trzeba trzymać mocniej.
A czy, panie generale, od tego trzymania poprawi się łączność telefoniczna między Irakiem a Polską? Żołnierze narzekają, że nie mogą się dodzwonić do rodzin.
Ona jest nie najgorsza, ale proszę pamiętać o tym, że żołnierze nasi przyzwyczaili się do tego, że kiedy po raz pierwszy wylądowali w Kuwejcie, mieli do dyspozycji wszystko w stałej bazie amerykańskiej. Teraz przemaszerowali ponad 500 kilometrów, podzielili się na poszczególne obozy i sądzę, że ta łączność będzie zdecydowanie lepsza już pod koniec przyszłego tygodnia. Uruchomimy o 100% większą liczbę kanałów łączności satelitarnej, a także będziemy mieli radiostację pracującą na poszczególne węzły łączności w garnizonach takich jak Lubliniec, jak Opole, także Świętoszów, także Szczecin, a więc będzie możliwość dublowana.
Może pan obiecać rodzinom, że telefony u nich w domach zadzwonią?
Na pewno tak. Czekamy także na rozwój infrastruktury i wtedy będzie można także korzystać z indywidualnych telefonów komórkowych. Dzisiaj jest to niemożliwe. Było to możliwe w Iraku, a więc tą różnicę rodziny odczuwają w tej chwili.
Było możliwe w Kosowie.
W Kosowie na początku nie, ale teraz jest to już możliwe.
Panie generale, minister Szmajdziński wiezie polskim żołnierzom kiełbasę, kabanos. Ja myślę, że dla 2400 nie starczy, ale tak poważnie, czego im w tej chwili potrzeba?
Potrzeba jest im rozsądnego działania na wszystkich szczeblach, potrzeba dobrego rozpoznania, potrzeba także właściwego zgrania. Sądzę, że wszystko to żołnierze otrzymali w procesie długotrwałego szkolenia i przygotowania. Ja pragnę podkreślić, że ja swoim pismem do dowódców amerykańskich przekazałem już ich dowodzenie operacyjne od dnia jutrzejszego, także i tych wszystkich, którzy są w naszej dywizji w imieniu szefów sztabów i szefów obrony tych państw. A więc formalnie jutro będziemy mieć piękną uroczystość symboliczną, bardzo ważną, ale z punktu widzenia operacyjnego żołnierze ci już zostali przekazani. Czekamy tylko na 3 wrzesień.
Jutro piękna uroczystość i tak naprawdę trudna misja, panie generale. Na jak długo obejmujemy to dowództwo?
Misja ta nigdy nie była łatwa. Ona może teraz wydaje się trudniejsza, ponieważ jest eskalacja pewnego rodzaju nowych ataków, ataków bombowych o dużej skali rażenia i ofiar.
No i nastroje są inne.
Nastroje są też inne, zupełnie inaczej jedzie się i zupełnie inaczej widzi się moment, kiedy przejmuje się całkowitą odpowiedzialność.
Zwłaszcza kiedy na ulicach jest 500 000 szyitów.
Tak, to prawda, ale trzeba też zaznaczyć, że ci szyici zachowywali się spokojniej niż przewidywaliśmy.
Panie generale, czy jest możliwe, że Polska będzie dowodzić polską strefą przez pół roku, a potem będzie dowództwo rotacyjne i zastąpi nas Hiszpania?
Nie, nie prowadzimy tego typu rozmów, nie prowadzimy tego typu kalkulacji. My otrzymaliśmy od Amerykanów propozycję dowodzenia tą strefą i tą propozycję będziemy starali się jak najdłużej wykorzystać. Oczywiście zależy nam bardzo na tym, żeby współuczestniczyć.